Dzień dobry. Dzisiaj chciałam powiedzieć o sposobach odciągania, pozyskiwania mleka wtedy, kiedy nie możemy przystawić malucha do piersi. Zdarzają się takie sytuacje, rodzi się dziecko, które rodzi się przedwcześnie. Niestety okazuje się, że musimy mamę od dziecka oddzielić na jakiś czas lub mama ma jakieś przeciwwskazania czasowe do karmienia piersią. Są to trudne chwile, ale możemy zabezpieczyć swoje dziecko w pokarm, który pozyskamy odciągając ręcznie lub odciągając za pomocą laktatora. Jeżeli karmimy dziecko, karmimy je często. W ciągu doby mamy osiem do dwunastu karmień. I też takie samo postępowanie powinniśmy podjąć w momencie pozyskiwania pełnego odciągania w trakcie laktacji, wtedy kiedy nie karmimy dziecka piersią. Jest jeszcze inny sposób odciągania, który możemy wykorzystać w momentach, kiedy mamy nawał pokarmowy lub na krótki okres czasu odstawiliśmy dziecko, chcemy pozyskać dodatkowy pokarm, chcemy sobie zgromadzić dodatkowy pokarm na dalszy etap laktacji lub wzbudzić większą ilość mleka. Powiem najpierw o pełnym odciąganiu. Pełne odciąganie to odciąganie osiem razy na dobę. Każda pierś powinna być wystymulowana około piętnastu minut. Jeżeli będziemy używać laktatora elektrycznego na dwie piersi, co też jest zalecane w momencie stymulacji w pierwszych tygodniach po porodzie, odciągamy tylko piętnaście minut, podłączając laktator do prawej i do lewej piersi. System odciągania podobny do systemu pracy dziecka. Jeżeli użyjemy systemu siedem pięć trzy, czyli siedem minut będziemy odciągać prawą pierś, pięć minut, siedem minut lewą, potem znowu wrócimy na pięć minut do prawej, wrócimy znowu na pięć minut do lewej, trzy minuty prawa, trzy minuty lewa. W sumie każda pierś będzie pobudzona do pracy przez piętnaście minut. Możemy też pozyskać mleko stosując system pięć pięć pięć, czyli pięć minut prawa, pięć minut lewa, pięć minut prawa, pięć minut lewa, pięć minut prawa, pięć minut lewa. Nie ma to na początku zbyt dużego znaczenia. Ważne jest to, żebyśmy odciągały piersi systematycznie, czyli mniej więcej co dwie trzy godziny. Nie zapominały o odciągnięciach w nocy. W momencie, kiedy rodzi nam się wcześniak lub dziecko chore i ten czas oddzielenia od mamy, nie karmienia piersią będzie dłuższy, zachęcam do używania laktatorów elektrycznych. Możemy uzbroić się w laktator dwufazowy, który właśnie będzie podejmował sposob, podobny sposób odciągania, jak pracuje dziecko, czyli najpierw szybkie odciągnięcia, a następnie wolniejsze i głębsze. Jeżeli będziemy używać laktatora ręcznego, wiadomo, że pracujemy własną ręką i podciśnienie, które wzbudzamy w momencie odciągania, zależy od nacisku naszej dłoni, od stymulacji. Taki laktator ręczny warto używać wtedy, kiedy chcemy sobie dodatkowo pobudzić jeszcze laktację, odciągnąć niewielką ilość pokarmu, bo chcemy na chwilę wyjść i zostawiamy, nie wiem, tatę z maluchem. Służy do takich krótkich chwil odstawienia dziecka od piersi. W momencie, kiedy Stymulujemy laktację u mamy wcześniaka, w pierwszych dwóch, trzech tygodniach warto ocenić tą laktację, czyli po pierwszych dwudziestu czterech godzinach zastanowić się, ile mleka dobowo pozyskałam. Po kolejnych czterdziestu ośmiu znowu zobaczyć, czy ta ilość mleka się zwiększa, bo w tym początkowym etapie zawsze możemy coś jeszcze skorygować. Możemy zmienić system odciągania, możemy zwiększyć ilość stymulacji, możemy spróbować, y, zrelaksować mamę, chwilę z nią porozmawiać, y, zachęcić do jakiejś pracy. Więc warto wszelkie nieścisłości wyjaśniać na początku. Mleko odciągnięte za pomocą laktatora możemy bezpośrednio podać dziecku, jeżeli jest taka możliwość, lub możemy przechować w lodówce, e, lub zamrozić, w zależności od tego, kiedy to mleko będzie, e, używane. E, Mleko w lodówce w temperaturze plus cztery stopnie możemy przechowywać do dziewięćdziesięciu sześciu godzin. Jeżeli go nie zużyjemy w tym okresie, warto go zamrozić. I jeżeli zamrozimy to mleko w temperaturze minus dwadzieścia, minus osiemnaście stopni, czas przechowywania tego mleka wydłuża się do trzech do sześciu miesięcy. Mleko świeże, które trzymamy w temperaturze pokojowej, dla noworodka donoszonego może w tej temperaturze być przechowywane do czterech godzin, natomiast dla dzieci chorych i wcześniaków warto to mleko schować od razu do lodówki. Jeżeli możemy od razu podać, to podajemy. Jest jeszcze pierwsze mleko, które nazywa się siarą. Siara jest gęsta, lepka, bo zawiera dużo składników w bardzo małej ilości, objętości. I czasami trudno pozyskać ją laktatorem, więc można użyć ręcznego odciągania lakta-, piersi po to, by pozyskać tą pierwsze krople siary do dokarmienia dziecka. Zachęcam, życzę wszystkiego dobrego.